Witajcie koziorożce. To jest czytanie dla Was na miesiąc listopad dwa tysiące dwudziestego piątego. Energia ogólna dla Was na ten miesiąc to jest sześć kielichów. Bardzo ładnie. Energia osobowa. W jakiej Wy energii będziecie w tym miesiącu? Rycerz buław. Co z przeszłości ma wpływ na sytuację w listopadzie? Pięć monet. Na czym się warto skupić w listopadzie, w czasie teraźniejszym? Sąd. Co przechodzi do przyszłości? Co Cię tu będzie w przyszłości budować? Okej. Co Ci będzie pomagać? Co Ci może przeszkadzać? Rada, wskazówka. Relacje. Finanse. Kariera. Mhm. Okej, moje drogie koziorożce. Kochani, fajna energia główna, fajna energia ogólna miesiąca listopada. Spotkania z osobami dawno niewidzonymi, z przyjaciółmi, znajomymi, którzy byli Wam bliscy w czasach, kiedy byliście dziećmi studenckich. Powracanie do swoich miejsc dzieciństwa, powracanie do swoich marzeń, przytulenie, przytulenie, ukochanie swojego wewnętrznego dziecka. No właśnie, powrót pewnych osób lub związków z przeszłości, ale w sposób fajny, sentymentalny, ciepły, przyjemny. To daje Wam energię, tu jest Wasza energia osobowa jako rycerz buław, kiedy Wy rozpalacie się wewnętrznie, kiedy jesteście charyzmatyczni, kiedy jesteście pełni pasji, pełni energii, kiedy podejmujecie natychmiastowe decyzje, trafnie, nie czekacie, aż co, ktoś to zrobi za Was, tak? To jest ufanie swoim instynktom, takim pierwotnym. Duże skoncentrowanie na swojej pasji, na działaniach, na swoich kreatywnościach lub też na związkach, które są pełnych namiętności, seksu, chemii.
Więc pięknie. Co z przeszłości wpływa na obecną sytuację? Jakieś negatywne myśli, jakieś poczucie braku, czy finansowego, czy uczuciowego, jakieś milczenie, które mm, toczyliście w takim żalu, że zostaliście mm, osamotnieni w czymś, sami z czymś. Mm, brak pomocy od innych, takie poczucie, że jesteście opuszczeni i pozostawieni. Jak to wpływa na sytuację w listopadzie? Patrzymy na tą przeszłość przykrą, trudną, ze współczuciem. I wiecie co? Przebaczamy sobie, przebaczamy innym, którzy doprowadzili do takiej sytuacji. To jest takie poczucie, że czas zacząć podróż w nowym kierunku bez tego bagażu z przeszłości. To jest danie sobie szansy na odnowienie, na odrodzenie, na powstanie jak feniks z popiołów. To jest poznanie swojego celu, rozpoznanie dokładnie swojego celu i podążanie tylko i wyłącznie za nim, bez żadnych obciążeń z przeszłości. I z takim poczuciem w sercu, wiem co robić, wiem gdzie zdążać. To jest poczucie uwolnienia, to jest poczucie oswobodzenia, tak? Jeżeli chodzi o waszą przyszłość, jest uleczenie jakichś starych, przeszłych, przykrych wydarzeń, sytuacji z waszego życia, gdzie zostaliście zranieni, gdzie zostaliście niedocenieni, nieuszanowani, gdzie czuliście ogromny smutek. I tutaj następuje właśnie w najbliższej przyszłości, w listopadzie, uzdrowienie tej sytuacji, uzdrowienie jakichś nieporozumień, pomaganie też ludziom w potrzebie, którzy mają takie poczucie, że też zostali skrzywdzeni, tak? Um, tutaj jest wybieranie dróg i ścieżek, które są jeszcze niewydeptane. Duża odwaga i determinacja w podążaniu swoją ścieżką, swoją drogą, ekspansja planów. Tutaj mamy takie nieustawanie w podążaniu naprzód, w kreowaniu czegoś nowego, pozytywnego. I świetne też partnerstwo z osobami, które dzielą Twoją pasję, dzielą Twoją ścieżkę, dzielą Twoje marzenia i dzielą Twoje potrzeby. Fajnie, fajnie to wygląda. Mocne strony w Waszym życiu w listopadzie to jest uświadomienie sobie, że doszedłem do miejsca, w którym należy zakończyć już definitywnie jakąś sytuację. E, opuścić tę sytuację i dać sobie szansę na coś nowego, tak?
To jest szansa na nowe szczęście, to jest kamień z serca, to jest uporanie się z jakąś trudną sytuacją, która cię dobiła, która spowodowała, że już naprawdę trudno było myśleć, czuć, działać. Kiedy była reakcja, nawet bym powiedziała, na tą sytuację melodramatyczna. Tutaj waszą silną stroną w tym miesiącu jest uzmysłowienie sobie, że to jest pewna szansa, aby rozpocząć coś nowego. Co może być słabszą stroną, co może wam przeszkadzać, to jest jasne myślenie. To jest bardzo silne, e, klarowne myślenie na temat tego, co się wydarza wokół was. Brak krytyki, brak samokrytyki też. Tu może wam nie służyć też taka, takie poczucie, że nie da się uwolnić z czegoś, że, że nie możecie się z czegoś uwolnić. Kłopotem dla was może być skupienie się na karierze. Kłopotem dla was mogą być osoby, które są rozwiedzione, niezamężne, które no są wolne, tak? Niezależne, samowystarczalne. O takich cechach charakteru. Zaraz sobie jeszcze do tego dopowiemy. Dobra, co w miłości, co w relacjach? Sprawiedliwość. Bądź bezstronny w swoich ocenach, bądź uczciwy we wszystkich swoich przedsięwzięciach dotyczących drugiej osoby w twoim związku, relacji, grupie zawodowej lub w twojej rodzinie. Oceniaj sprawiedliwie, oceniaj z pozycji serca, a nie z pozycji ego. Broń tego, w co wierzysz, ale dostrzeż wszystkie opcje, które panują w tej sytuacji, w danej sytuacji. Oddaj honor też tym, którzy mm, dobijają się do ciebie o sprawiedliwość. Wygrasz w swoim związku, w twojej relacji, w twojej grupie, w, w relacjach, jeżeli zachowasz się w, uczciwie w jakiejś sytuacji. W finansach świetnie, mamy niespodzianki, mamy nowe pomysły, spotkania, rozmowy, ciepłe, fajne przy kolacyjkach, które, przy których mogą naprawdę wyjść świetne propozycje finansowe, które Was bardzo uradują, ucieszą. To są jakieś wydarzenia towarzyskie, spotkania, gdzie się gada o pieniądzach, gdzie się rozmawia o pieniądzach i ma to jakieś realne przełożenie też na Wasze zasoby finansowe. Kariera zawodowa, ha, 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 mieć ciastko i zjeść ciastko. Fajnie, bo tutaj mamy jak gdyby dwutorowość, tak, w waszej karierze. Dużo obowiązków przede wszystkim, na których trzeba się skupić. Trzeba mieć plan, trzeba mieć sposób działania, trzeba być, dotrzymywać terminów, widzicie, bo tutaj mamy zegary.
Trzeba umiejętnie balansować na linię pomiędzy jednymi obowiązkami a drugimi. I jest szansa mieć ciastko i zjeść ciastko tylko w sytuacji, kiedy będziemy mieli harmonogram, plan, będziemy dotrzymywać terminów, dotrzymywać umów i dotrzymywać obietnic. Tutaj widzę, że będziecie pracować w kilku miejscach naraz, z dużymi, naprawdę z dużą ilością obowiązków. Dlatego jest potrzeba wprowadzenia pewnej równowagi, ale też zabawy, żeby tutaj pracoholizm was nie dobił. I jest potrzebne zbilansowanie też waszego budżetu, tak, którym operujecie w tej karierze. Wskazówkę bądź radę, jaką macie na ten czas. Dokonuj mądrych wyborów, dzięki którym osiągniesz sukces, zadowolenie, zwycięstwo, uznanie w grupie społecznej, w której żyjesz lub zawodowej, w której działasz. E, otrzymasz awanse, stypendia, sukcesy, nagrody. Jednym słowem, poczujesz się zwycięzcą, jeśli dokonasz tych mądrych wyborów. Ok, dopowiadamy sobie. Przede wszystkim do tej energii głównej miesiąca listopada. Fantastycznie odzyskacie swoją siłę, moc. Rekonwalescencja, uzdrowienie też pewnych relacji z dzieciństwa tutaj będzie na pewno bardzo, bardzo ważne. Wy jako rycerz buław, no właśnie, działacie ku temu, żeby coś w końcu odwiesić z przeszłości, tak? Coś wybaczyć sobie, innym, żeby dać sobie tą wolność, żeby dać sobie ten, tę pozycję wysokowibracyjną, żeby poczuć oswobodzenie z tych okowów trudnych przeszłości, które was blokowały, które trzymały was w osamotnieniu. Co to wam daje? Miłość, otwarte serce, radość, wzruszenia, szczęście. No pięknie. No i co z tą przyszłością najbliższą? Jakaś tutaj zmiana jest bardzo poważna, która doprowadza do odrodzenia i to dotyczy waszej, słuchajcie, ścieżki zawodowej, prawdopodobnie waszej kariery. Hmm. Dzięki tej zmianie, no po prostu odrodzicie się, odmłodzicie całą sytuację i zobaczcie, nowe propozycje finansowe, zawodowe, uleczenie tej przeszłości, uleczenie tej zadry, zamknięcie tej, tej, tej klamry energetycznej tej przeszłości powoduje, że dostajecie i skrzydła, i oswobodzenie, i radość w sercu, i miłość, i zadowolenie, i jeszcze gratyfikacje zawodowe, finansowe. W miłości sprawiedliwość, nowe pomysły, prawda wychodzi na jaw yy, i rządzi jak gdyby w tych relacjach. Kończy się wasze, jak gdyby no takie dramatyczne nakręcanie sytuacji, jest pojednanie, jest miłość, jest zgoda, jest partnerstwo, wyrozumiałość, jest nareszcie patrzenie w jednym kierunku, czucie jednym sercem i dostrzeżenie tej wspólnej drogi dla was obojga, tak? Finanse.
Świetnie. Te nowe rozmowy przy kolacyjkach powodują, że otrzymujecie jakąś propozycję yy, naprawdę komfortu finansowego, tak? Zasobów takich, które was radują, cieszą, zadowalają. I wasza kariera, absolutnie, no pięknie, królowa, yy, zobaczcie, królowa monet i król monet na waszych finansach i karierze. No nie można sobie wymarzyć więcej. Dzięki tej dwutorowości, dzięki temu, że pilnujecie tej terminowości, obietnic, no waszych zobowiązań, tak? Żonglujecie wprawdzie wieloma obowiązkami, priorytetami, ale to doprowadza naprawdę do sukcesu finansowego, do zadowolenia, do stabilności, do komfortu, do bezpieczeństwa przede wszystkim finansowego, co jest bardzo ważne. Co wy tu kończycie tak definitywnie? Co wam daje siłę rozpoczęcia czegoś nowego? No właśnie zamknięcie jakichś spraw z przeszłości. Zobaczcie, znowu mamy sześć kielichów, to co mamy tutaj na energii listopada. Coś zakańczacie, zakańczacie jakąś trudną sytuację, co ci przynosi ulgę, co da ci szansę na nowe szczęście, co zdejmie ci kamień z serca. W tym jest siła. I masz ciastko i zjesz ciastko, tak? Dzięki temu. Zmiana, nadchodzi jakaś zmiana bardzo ważna, która przyniesie radość w rodzinie, radość w waszym, z waszym partnerem, radość w waszym domu, w enklawie, która jest waszym najważniejszym jak gdyby ośrodkiem, w którym mm, jest szczęście, zadowolenie właśnie dzięki temu, że odpuszczacie, że decydujecie się wyjść z tej sytuacji, w której tkwiliście zranieni, e, gdzie waliliście wiele czasu głową w mur i nic to nie dawało. To jest uporanie się z jakąś trudnością, z jakimś, z jakąś sytuacją z przeszłości w relacjach między ludźmi, która przynosi w tej chwili duże zadowolenie właśnie w listopadzie. Dlaczego trudnością jest spotkanie z kobietą, z kobietą królową? Hmm, naprawdę dziwne. <laughs> Dobra, wiecie co? Myślę, że w przekazie tej karty, co wam może by przeszkadzać? Zbyt duże skupienie się na karierze, chłodność emocjonalna, tak? To też może przeszkadzać w tych wszystkich przemianach. Brak poczucia humoru, brak poczucia humoru też na własny temat. Zbyt autorytatywne działanie, które rozpala was do czerwoności A nie ma w tym logiki, nie ma w tym chłodnej, takiej chłodnej kalkulacji, tak? Zbyt intensywne działanie. To może Was tutaj mm, położyć. Znaczy może być trudne, no. Nie położyć, bo nie położy, bo macie piękne karty tutaj na rozwiązaniu, ale zwróćcie na to uwagę. Eee, dobra, ogólnie ten czas dla Was. Obserwowanie całej sytuacji. Eee, robienie porządków w relacjach między ludźmi i, e, i właśnie z tą swoją przeszłością, zrobienie i dzięki temu uzyskanie zielonego światła, wsparcia, wszechobecności cudownych, opiekuńczych energii, które wokół Was yy, poczujecie po prostu. Co wasi przodkowie mają do powiedzenia na temat tych wydarzeń? Obierz nowy kierunek. No właśnie, obranie nowego kierunku, odpuszczenie tego, co wam nie służy, podróżniczka, czyli i zobaczcie, tutaj w tej energii pomocnej, czyli to, co wam będzie służyć, mamy tutaj te podróżne kufry, tak? E, obierz nowy kierunek, podróżniczka, wybierz się w podróż mentalną, transcendentalną, fizyczną, wyjedź, e, zmień kierunek myślenia, zmień kierunek działania, zmień kierunek podróży. Hmm, zaraz Wam powiem, co tutaj jeszcze mamy w przekazie tej karty. Ok. Wiadomość dla Was, która płynie jako informacja właśnie z tej podróżniczki. Powitaj wszystkie możliwości podróży, nowe możliwości podróży do świata zewnętrznego <laughs> lub do światów wewnątrz siebie. No to o czym mówiłam, tak? Być może droga, którą kroczysz, jest rzadko używana, ale ta podróż przyniesie niezwykłe korzyści dla Twojego emocjonalnego i duchowego rozwoju. Jeśli nie polega na pokonaniu zewnętrznej odległości, to chodzi o odległość wewnętrzną, a Ty będziesz ewoluował w każdej chwili trwania tej podróży. Pamiętaj, nie kombinuj. Weź lżejszy bagaż, a Twoja podróż będzie przyjemniejsza. Postaraj się także dostrzec, jak daleko zaszedłeś i jak bardzo się rozwinąłeś, ponieważ pozwoli Ci to do-, dotrzeć jeszcze dalej. Istnieje duża szansa, że poznasz po drodze nowych przyjaciół, którzy będą towarzyszyć Ci przez resztę życia. No więc bardzo piękny ten przekaz jest tutaj dla Was od Waszych przodków. Oni Wam kibicują w tej nowej podróży, oni Wam przyklaskują, oni Was wspierają w tym nowym kierunku. Warto sobie to wziąć do serca. Drogie moje koziorożce, bardzo Wam dziękuję za uwagę. To wszystko dla Was. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia w następnych czytaniach. Pa, pa.